Dziadku, Chloe już coś narysowała. Tak, tak, zdecydowałam, że chcę ciasteczka. Zróbcie je dla mnie. Dziadek już w pogotowiu. Ja też. A ja pokażę mój talent. Już wiem, od czego zacznę. Najpierw muszę rozwałkować moje niesamowite ciasto. Idealny kształt i grubość. Teraz pozostaje tylko wyciąć pożądany kształt. Wszystko będzie tak, jak chce mała Chloe. Gotowe. A teraz ostrożnie kładziemy wszystko na blaszce i wstawiamy do piekarnika, żeby się upiekło. Należy uważnie obserwować temperaturę i czas pieczenia, bo nikt nie lubi czarnych ciastek. Mamy to! Przedstawiam wam pyszne ciasteczka. A wy co zdążyliście zrobić? Ja podzieliłam ciasto na równe części. Chcę zrobić ciasteczka ze Skittlesami. Dziadku, co ty robisz? Kładziemy cukierki na cieście. Wow, tak pięknie się zabarwiło. Super! Teraz możemy wymieszać całe ciasto i je rozwałkować. Gdzie jest mój wałek? To może być trudne. Ale teraz potrzebuję okrągłej formy. O nie, utknęłam! Świetnie, równo okrągłe ciasteczko wycięte. Usuwamy cały nadmiar i dodajemy cukierki Nerds. Wysyłamy do pieczenia. Czekamy. Wyjmujemy nasze kulinarne arcydzieło. Mam nadzieję, że da się to naprawić. A ja zaczynam składać mój domek z piernika. Kilka szczegółów tutaj i tutaj. Nie będę żałować kremu. I jeszcze troszkę. Wiem, czego tu brakuje. Pianek marshmallows. Będą świetnie pasować do dekoracji. Na koniec posypujemy wszystko cukrem pudrem i ustawiamy piernikowe ludziki. Doskonale. Ja też mam pomysł. Niedawno narysowałem nowe schematy statku kosmicznego i nie miałem czasu na zrobienie makiety. Myślę, że to świetna okazja. Rakieta z ciastek. Robił ktoś kiedyś taką? Proporcje muszą być idealne jak w aptece. Tutaj odetnę i do pieczenia. Świetnie, tylko żebym sam nie zjadł elementów makiety. Składamy rakietę kosmiczną i dodajemy kilka szczegółów. Wspaniale! Polewam to wszystko syropem czekoladowym, ma świetny kolor. A teraz chwila na zasady bezpieczeństwa. Nie martwcie się, to prawdopodobnie nie wpłynie na was w żaden sposób, ale będę pracować z wyjątkowo toksycznymi cukierkami, więc muszę być niesamowicie ostrożny. Moje ulubione toksyczne, kwaśne cukierki są tym, czego mi brakowało. Uwielbiam wszystko, co kwaśne. Mam nadzieję, że moja wnuczka Chloe też. Moja kwaśna czekoladowa rakieta jest gotowa. Tylko spójrzcie, jak odlotowo to wygląda. Pięknie. Fajnie, dziadku. Próbuj, Chloe. Ale to wszystko ładne. Chcę tego jak najszybciej spróbować. Zacznę od tej fajnej rakiety. Bardzo lubię żelki.
Mmm, słodkie i kwaśne. A co tu jest? Próbujecie mnie otruć? Co to za paskudztwo? Nie będę tego jadła. A będzie dziś coś smacznego, czy nie? Cześć, piernikowy ludziku. Mogę cię spróbować? Ojej, jaki pyszny! A jak smakuje twój domek? Wow, jest niesamowity! Ten domek wygrywa! O tak, wygrałam! Wiedziałam, że jestem najlepsza. Ej, uwaga, mała Chloe pokazuje rysunek. Werble i chcę makaron. Szefowa już zaciera ręce, dziadek wyciągnął narzędzia, siostra też jest gotowa. No to do dzieła. Musimy wsypać makaron do kubka, zalać wodą i dodać troszkę pyłku serowego, który przyniosła mi serowa wróżka. Ale super! A w sumie można dodać całe opakowanie. Zetrę też troszkę zwykłego sera na wierzch.
Yes!
Właśnie tak. Gotowe. Serowo-makaronową bombę wstawiamy do mikrofalówki. A teraz pozostaje tylko patrzeć i ślinić się na widok roztopionego sera. Mamy to! Jak pięknie pachnie! Skończyłam. Dziadku, rób własną porcję. To proste! Wpadłem na szalony, genialny pomysł. Najpierw rozpuszczamy skittlesy w każdej z moich kolb. Następnie wkładamy do środka rurkę i zasysamy płyn z kolb. Teraz ochładzamy. Wpadłem na pomysł, aby zrobić makaron o smaku Skittlesów. Teraz położę to wszystko na talerzu, a środek ozdobię kwaśnym cukierkiem z kwaśnym dżemem. Idealnie. Jestem gotowy. I Mia jest gotowa. A ty, szefowo, kiedy będziesz gotowa? Od razu biorę się do roboty. Po waszym eksperymentalnym makaronie Chloe na pewno będzie głodna. Trzeba zrobić najlepszy makaron, jaki kiedykolwiek jadła. Zalewamy kapustę wrzątkiem i gotujemy. Świetnie. Kapusta oddała swój kolor, więc już jej nie potrzebujemy. Zanurzamy w tym makaron, gotujemy i wykładamy na talerz. Dekorujemy ziołami, cytryną i odrobiną sera. Gotowe. Dajmy Chloe spróbować.
Let's go!
Wow, ile tu pyszności! Chcę zacząć od tego makaronu tutaj. Jest z moim ulubionym serem. Wow! To jest takie dobre! Brawo, Mia! A co tu jest? Cytryna? Chyba powinnam wycisnąć trochę soku na spaghetti. O rany, jakie piękne! Muszę natychmiast spróbować.
Ojej, czy to jest o smaku kapusty? Co za ohyda!
No.
A to co? Jakie niezwykłe! Fuj, obrzydliwość! Wybieram makaron z serem jako zwycięzcę. Mia, wygrałaś! Gratulujemy pierwszej wygranej i przechodzimy dalej. Dziadku, uważaj, Chloe coś wymyśliła. Tym razem chcę koktajl. W takim razie wiem, czym mogę cię zaskoczyć. Ja też! Tylko ja tu mogę czymś zaskoczyć. Nie wiem, jak robić te wasze koktajle, ale na pewno wiem coś tam o chemii. Więc zrobię niesamowity koktajl dla mojej wnuczki. Dodajmy do roztworu troszkę oleju i aspiryny. Muszę być ostrożny. Okej, aspirynkę. Wrzucamy. Czuję się troszkę jak czarownica. Aha, mój koktajl jest gotowy. Tadam! Teraz moja kolej. Zanurzam szklankę w syropie, a następnie w kolorowej posypce. Świetnie. Dodajemy do środka troszkę syropu truskawkowego i lodu. Ojej, jaki zimny! Wlewamy fantę. Super! Troszkę kwaśnych cukierków też nie zaszkodzi. Mmm. I jeszcze trochę kwaśnego dżemiku. Ojej, jest naprawdę kwaśny. Dekorujemy wszystko lizakami. I gotowe. Dzięki, dziadku. A teraz pokażę wam wysoką kuchnię. Potrzebujemy troszkę soku z buraków. Wlewamy go do okrągłej foremki i wkładamy do zamrażarki. Właśnie tak. Czekamy. Świetnie. Możemy wyjmować. Następnie potrzebuję gałązki pachnącego rozmarynu. Ale aby oddał swój aromat, trzeba go troszkę podpiec. Dodajemy buraczaną kulkę i zalewamy napojem gazowanym. Całość ozdabiamy burakiem na patyczku. Gotowe. Naprawdę zrobiłam coś niesamowitego. Chloe, twoje koktajle czekają na ciebie.
Oh my.
Jakie piękne! A to wygląda troszkę strasznie. Mam nadzieję, że po tym koktajlu nie zamienię się w żabę. Fuu, ohyda! Nie chcę więcej. A co to jest? Jakieś zielsko? O, cukierki! To nie cukierki, to buraczki! A ten koktajl jest dobry? Może być.
Okay.
A co my tu mamy? Ten koktajl jest taki kolorowy. Nie mogę się doczekać, żeby spróbować. Mmm, jest niewiarygodnie pyszny. A te cukierki i lizaki są rewelacyjne. Mia i jej koktajl wygrywają.
Co? Naprawdę? Znowu wygrałam? Hurra! Czego tym razem chce mała Chloe? Szybko pochwal się swoim nowym dziełem. Chcę sałatkę. Myślę, że wszyscy dadzą radę i nakarmią cię najpyszniejszymi sałatkami na świecie. Zaczynajcie! Wpadłem na genialny pomysł. Sam wyhoduję własną sałatę. Potrzebuję tylko jednego nasionka. O, takiego! Widzicie? I troszkę wody. Zostało najtrudniejsze. Czekanie. O rany, tak szybko? Wspaniale! Widziałyście to? Jestem najlepszym ogrodnikiem na świecie. A teraz posiekamy troszkę świeżej sałaty. Voila! Dodam bagietkę. Chcę zrobić prawdziwy obrazek z tej sałatki, więc dodam jeszcze moją ulubioną fasolę. O tak! To będzie wulkan, a tutaj będzie dinozaur. Gotowe. Okej, a teraz ja. Najpierw posiekamy pyszniutkie warzywka na sałatkę. Nie zapominam o pomidorkach i marchewce. Chyba nie myślicie, że zrobię zwykłą sałatkę warzywną, prawda? Też chcę zrobić arcydzieło, jak to zwykle robi szefowa kuchni. Zrobię sałatkę w kształcie pieska. Zdecydowanie ja będę tu najlepsza. Kroimy awokado. Łyżką wydrążamy środek i kroimy w plasterki. Następnie pod nóż pójdzie ogórek. Kroimy go w takie oto długie plasterki. Układamy wszystkie warzywa na talerzu i dodajemy troszkę zielonego sosu. Palce lizać. Wspaniale. A teraz troszkę zieleniny i octu balsamicznego. Można próbować. Wow, to wszystko wygląda super! Czy to dinozaur? Jest taki słodki. Nie mogę go zjeść. Ale mogę zjeść to. Nie robi wrażenia. A co to? Wow, chcę takie kolczyki. Smakują jak warzywa, ale wyglądają świetnie. A to wygląda super zielono. Spróbujmy awokado z tym dziwnym sosem, ale tylko troszkę. Oj, co za ohyda! Sis wygrywa! Hurra, wykosiłam konkurencję! Wygrałam, wygrałam! Co? Dlaczego pizza jest taka mała? U Johna jest w sam raz. Tak, jestem szczęściarzem. Wow, Chloe, czy pizza takich rozmiarów w ogóle istnieje? Przeprzyj okulary, kujonie. Widzisz moją pizzę? Znaczy istnieje. A Emma zje swojego mikrusa. E, przynajmniej nie przytyję. Zjadłam pizzę i nie przytyłam ani grama. Ale nadal mój żołądek jest pusty. Taką małą pizzą nie można się najeść. No właśnie, muszę zacząć jeść swoją pizzę. Spróbujmy. Wow, jak ten ser się ciągnie. Jest naprawdę dobra.
Emma, nie waż się nawet próbować ukraść mojej pizzy. Policzyłem wszystkie kawałki. Wracamy do jedzenia. Dobrze, ułożymy je jeden na drugim, żeby nikt głodny jej nie ukradł. Mniam. Kończyłem. Chloe, możesz spróbować swojej pizzy. Dziękuję, że mi pozwoliłeś, kujonie. Zacznę od pierwszego kawałka. Mmm, jest to błędnie pyszna. Najem się na cały nadchodzący rok. Przykro mi, ale to porcja tylko dla mnie, więc nie mogę się podzielić. Skończyłam pierwszy kawałek, lecimy dalej. W moim żołądku jest wystarczająco dużo miejsca na wszystkie kawałki. O rany! Może powinnaś przestać? Gdzie to wszystko ci się zmieści? O nie, mój brzuch! Zrobił się taki ogromny. Czego się śmiejecie? Pomóżcie mi! To zadanie jest zdecydowanie dla mnie. Chodź, Chloe, a raczej wytocz się. Chloe to jest bieżnia, a bieżnia to jest Chloe. Poznajcie się. Jesteście teraz przyjaciółkami. No dalej, Chloe, nie bądź leniwa. Przyspieszamy i naprzód! A oto i motywacja. Biegnij szybciej po swoją pizzę. Mogłaś od razu ją wyciągnąć. Dla pizzy jestem gotowa na wszystko. Musisz na nią zasłużyć. Ręce wyżej. Bo sama ją zjem. John, jesteś gotowy zobaczyć nową wysportowaną Chloe? Wow, wyglądasz lepiej niż wcześniej. W takim razie musimy uwiecznić ten moment. Co to? Jakiś okruch? Chloe, nie chcę ci tego mówić, ale to marshmallow. John, to największa pianka, jaką kiedykolwiek widziałam. Dziewczyny, nawet tu nie patrzcie, zajmijcie się swoimi piankami. Przy okazji właśnie wpadłam na genialny pomysł. Zamierzam zrobić moje małe marshmallow tak, żeby smakowało jeszcze lepiej niż wasze. Smażymy marshmallow na patelni. Ściągamy. Idealnie. Mmm, to było pyszne. Możecie kontynuować. Świetnie. Też upiekę moje marshmallow. Nabijamy nasz pikulec i wyciągamy palnik. Dodajemy troszkę ognia. I podpiekamy naszą pianeczkę. Jaki piękny złoty kolor. Próbuję. Mmm, to jest pyszne. John, możesz kontynuować. Już wszystko zjadłam. No w końcu! Mam wspaniały pomysł. Zamierzam podpiec marshmallow aż do samego środka. Więcej ognia! Aha, co za zapach! Ach, dobrze, chyba jest gotowe. Można próbować. Idę po ciebie, mój rumiany smakołyku. To jest takie dobre! John, zachowujesz się jak dzikus. I co z tego? To dobrze czy źle? Nieważne, było pyszne.
Co to jest? To moje wiaderko z popcornem. Hurra! Idealny rozmiar. Jak to dużo popcornu. Ojej, John, to oficjalnie najmniejszy popcorn, jaki kiedykolwiek widziałam. No i co z tego? Na pewno jest pyszny. Mogę go powiększyć. Mam tu specjalny laser. Muszę go wypróbować. Ustawiamy, zakładamy ochronne okulary i włączamy. Przygotujcie się na tego olbrzyma. Ej, olbrzymie, gdzie jesteś? Co? Jest jeszcze mniejszy? Muszę sprawdzić projekt. Gdzieś był błąd. Ten laser nadaje się do śmieci. Dobra, zjem co mam. Emma, możesz zająć się swoim popcornem.
Okay.
Świetnie, zaraz spróbuję. Wow, to jest naprawdę dobre. Zjem to wszystko szybciutko. Emma, jesteś naprawdę super szybka. Został ostatni. I już go nie ma. Wszystko co dobre szybko się kończy. No wreszcie mogę delektować się moim przysmakiem. Uwielbiam popcorn. Ja pierwsza. A, jestem sportowcem, jestem na maksa szybka. Jest tego tak dużo, będę to jeść do końca życia. Tak, tak, rozrzucaj tego więcej. Co? Nic nie słyszę. Popcorn uderzył mi do głowy. Jestem tutaj. Wszystko jest super, łapcie. Jakie małe Pringles. John, jesteś przegrywem, bo ja mam dużą paczkę. Albo i nie. To ja mam gigantyczną paczkę chipsów.
No.
Możesz zacząć pierwszy. Nie widzę tej paczuszki nawet w okularach. Wyjmę wszystko, co tam jest. Gotowe. A psik! Kurczę, wszystko się rozsypało. Nie nabijajcie się ze mnie. Dobrze, wpadłam na fajny pomysł. Zamierzam wyjąć wszystkie chipsy z paczki. Gotowe. Zobaczcie, jaką odlotową deskorolkę dla palców kupiłam. Fajna, co nie? Zawodowo jeszcze na deskorolce, ale tylko takiej na palce. No dobra, skoro mam nogi na palcach, to mogę strzelić kilka chipsów prosto do ust. Świetnie, skończyłam. No i możesz kontynuować. No nareszcie, jesteście tacy powolni, aż zgłodniałam. Otworzę paczkę i zaczynam. Jakie pyszne. Te chipsy są ogromne. Coś wymyśliłam. Wysypię chipsy do buzi, tak będzie łatwiej mi je jeść. O nie! Są zbyt ogromne! Auć! Pomocy! Tracę równowagę! Zaraz upadnę! Upadnę! Upadam! Królowa chipsów! Ale chipsy zostały, Emma, częstuj się!
Okej, muszę zarejestrować tego burgera jako najmniejszego na świecie. A ja dostałam zwykłego burgera. Czy istnieje coś większego? Istnieje, spójrzcie na tego giganta. O rany! A ja po raz kolejny mam najmniejszego. Ale wiem, jak spektakularnie wrzucić go do buzi. Z tych wszystkich rzeczy mogę zrobić katapultę. Zaraz zobaczycie, jak epicko wrzucę sobie burgera do buzi. Gotowi? Mam to, mam to, mam to! Widziałyście? Chloe, możesz kontynuować. Świetnie! Obudził się we mnie zwierzęcy apetyt. Mmm, jest taki soczysty i pyszny. Uwielbiam burgery. Mam czystą buzię? Jesteś wąsatą ślicznotką, Chloe. Świetnie, w takim razie Emma może kontynuować. Z przyjemnością. Ale jak mam go ugryźć? Jest taki ogromny. Wiem, mam tu młotek. Zaraz go spłaszczę. Gotowe. To jest rozmiar, z którym sobie poradzę. Muszę tego jak najszybciej spróbować. O rany, to jest naprawdę dobre. Objadłam się. Co? Dlaczego dostałam takiego małego pączka? A co ma reszta? No w końcu mi się poszczęściło, duży pączek. Chociaż czekajcie. Naprawdę dużego pączka to ja dostałam. Ale zaczniemy od Chloe. No dobra, zjem go szybko. Gotowe. John, możesz jeść swojego pączka.
Okay.
Naprawdę? Super, jest taki dobry. Kocham pączki. Ale zastanawiam się, jak Emma zje swojego. Zaraz, zaraz, nie na darmo chodzę na siłkę. Muszę się przygotować, żeby dźwigać takie gigantyczne pączki. Trochę posypki na ręce. Pełne skupienie i podnosimy ten słodki ciężar. Podnoszę, tak! Dałam radę. Ej, co tam jest? Zdejmijcie to! Emma, żyjesz? Żyję albo jestem w raju, jeszcze nie zdecydowałam. Ale tu jest tak pysznie.